Cześć, witam Was w moim food haulu. Czy jak to się wymawia, <laughs> powiem Wam szczerze, ja nawet tego dobrze nie wiem, ale pędzę do Was, żeby pokazać Wam, co kupiłam dzisiaj w Lidlu i w Biedronce. Jak zwykle korzystałam z kuponów. Pierwszą zdobyczą jest kukurydza bez GMO, bardzo małe puszeczki, około 200-gramowe już po odsączeniu z wody, kukurydzy Bonduelle. Za sztukę normalnie kosztują około 4 zł, na kupon było złoty 95. Jest to kupon z drapka, jakby prezent za poprzednie zakupy. I no, trzeba było zakupić dwie puszeczki. Wzięłam to z chęcią do jakiejś sałatki, może na święta będzie jak znalazł. Co ciekawe, znalazłam też pomidorki. Pomidory krojone. Tu jest wersja z papryką, na dole jest wersja z bazylią w cenie 2,49 za puszeczkę. Ilość możliwa do zakupu nielimitowana. Już pomidorki są pokrojone, bez skórki, fajnie. Jestem zadowolona, bo do zupy pomidorowej będzie po prostu sztos, ewentualnie do sosu, do makaronu po prostu bajka. Inna ciekawa zdobycz to pierogi ruskie, kilogramowe opakowanie na tak zwane lazy day, kiedy nie mam siły, chęci ani pomysłu na obiad. Wyciągam, podsmażam albo ugotuję, dodam cebulki, boczusiu, kiełbaski, tak zwana omasta. Super. Będzie to na pewno <laughs> dobrze wykorzystane. Jogurciki kupuję akurat ostatnio te firmy Farmer za 99 groszy. Jest to odpowiednik Jogobelli. Skład jest naprawdę zbliżony i długi dość termin ważności, prawie do końca miesiąca. Jeden jogurt już córa wszamała, jak tylko zaczęłam rozpakowywać zakupy. I za te zakupy zapłaciłam w Lidlu 18 zł i 14 groszy. Już tutaj z upustami, z kartą dużej rodziny. Co się dało? I zaoszczędziłam na tych zakupach 3 zł i 88 groszy. To ta łączna suma wszystkich upustów uwzględnionych na paragonie. A ze względu, że Lidla mam blisko Biedronki, to jeszcze poleciałam do Biedronki w promocji sos, pudliszki, były różne wersje do, właściwie były chyba tylko trzy, słodko-kwaśny właśnie z pieczarkami do makaronu i spaghetti. Wzięłam ten z pieczarkami, bo jest naprawdę pyszny i bardzo mało kaloryczny. W 100 gramach ma tylko 73 kalorie, więc naprawdę, a nawet nie, przepraszam, w 100 gramach 58 kalorii, więc fajnie, zdrowo.
I wiadomo, szerokie zastosowanie. Warzywa na patelnię Hortex. Rzadko kupuję produkty markowe, chyba że naprawdę jest fajna okazja albo promocja. Tutaj cena różniła się tylko 9 groszy od produktu biedronkowego, który miał w składzie to samo, tylko z pominięciem cukinii i waga ta sama, czyli 450 gram. W środku jest jeszcze saszetka z przyprawami. Nie mam pojęcia, czy w tych Lidlowych właśnie, przepraszam, w tym biedronkowym, czy też była saszetka z przyprawami. Zwykła szyneczka na kanapki, moje dzieci uwielbiają. I na promocji dorwałam skrzydełka z kurczaka. Cena normalna 13,48, czyli 10,95 za kilogram. Choć była promocja minus 20% bodajże. Już pędzę pokazać Wam mój paragon. Tak jak widać, te paragony z Biedronki są o wiele bardziej czytelne. Skrzydełka z kurczaka, skrzydełka z kurczaka. Wzięłam dwie paczuszki, każda powyżej kilograma. Ostatnio większość rodziny chętnie w ostatnim czasie ględziła mi już nad KFC, żeby kupić, żeby kupić, ale wiecie co? Już z kuponami, tak żeby wykarmić 4 osoby, 59 zł za jednorazowy kubełek. I to jest wersja praktycznie jedna z najtańszych. Szaleństwo. Tutaj skrzydełka wystarczy zrobić tylko w paniereczkę, dodać przyprawy do airfryera i naprawdę mamy fajne skrzydełka a la KFC. Do tego sos domowy, czyli jogurt naturalny, najlepiej grecki, gęstszy, może być skyr, troszeczkę czosnku i koperku. Niektórzy dodają pieprz, ja akurat już nie dodaję. Włożyć do lodóweczki na godzinę, żeby się przegryzał w jakimś zamkniętym pojemniczku. Super, naprawdę i do frytek, i do mięska, i zdrowsza wersja niż te na majonezie. Także mam skrzydełka, mam sos, który kosztował 6,49, ale już po przecenie 4,99, więc cenowo wypada tak samo jak produkty z marki własnej Biedronki, tylko że tam nie ma wersji z pieczarkami, więc wzięłam tą. Szyneczka konserwowa, warzywa na patelnię też przecenione z 6,47 na 4,89. Właśnie o 9 groszy tam ta różnica, czy 8. Szyneczka konserwowa, śliwki polskie. Teraz na jesień warto kupować to, co jest w sezonie, czyli jabłka, gruszki, śliwki. Tutaj nie brałam dużo, bo tylko troszkę powyżej 600 gram, 680, ale już się mi tak marzy ciasto ze śliwkami, z kruszonką, że po prostu Jest motywacja do działania i do zrobienia. Śliweczki też jest upuścik, tutaj wiadomo, bo normalnie bez promocji 3,99, na promocji złoty 99 za kilogram. Warto brać, naprawdę fajne, słodziutkie. I cukierki mojej córy, za które zapłaciła ze swojego kieszonkowego, co mam już też uwzględnione w mojej rozpisce. I tutaj oszczędności wyniosły 8,83, same zakupy 37,88, no i właśnie 2,59 za cukierki Malty, <laughs> nawet nie wymówię. To takie coś podobne do właściwie nawet nie wiem, do czego to jest podobne. To jakieś brytyjskie słodycze. No ale nieważne. Kupiła co chciała, sama zapłaciła, sama sobie wybrała. Łączny rachunek 40 zł 47 groszy. I dzisiejsze zakupy kosztowały mnie łącznie 56 zł i 2 grosze. Ale jak widzicie, jest to już spora baza. Możemy zrobić sos, możemy zrobić sałatkę, składnik sałatki, tutaj pierożki, warzywa na patelnię z ryżem, z kaszą, z ziemniakami, dodatek do mięsa, co się chce. Skrzydełka a la KFC, skrzydełka pieczone, skrzydełka jako wkład do zupy. Multum możliwości, sosik to samo. No i jakiś obkład na kanapki. Ja wolę twarożki i serki. Moje córy akurat bardziej wędliniary. I to tyle. Czy zapłaciłam dużo, czy mało? No cóż, mi się wydaje, że zapłaciłabym mniej, gdybym się nie rzuciła na te skrzydełka, ale warto było, bo ogólnie skrzydełka poniżej 10 zł za kilogram ciężko w chwili obecnej dostać. Dlatego jeśli też widzicie w swoich sklepach jakieś super okazje, korzystajcie, warto. To pa!